Godzina 14. Niedziela. Zacząłem od palenia ogniska. Ładnie przysypało śnieżkiem. Aura nam się bardzo ładna zrobiła, więc postanowiłem wykorzystać te ostatnie 2 dni, kiedy ma być na plusie, bo następne dni już zapowiadali, że w dzień ma być jakiś minus. Aczkolwiek obserwuję tą pogodę, ona bardzo mocno się mieli. Jeszcze na następny tydzień zapowiadali tam minus 10 w nocy, już teraz nie zapowiadają minus 10, ale widzę, że po tym kanale tutaj ta kolejna warstwa lodu się tworzy. Mam nadzieję, że tutaj Odra będzie spychała i nie pozwoli, aby tutaj ten odcinek zamarzł. Także dwa kije w wodzie, kompletnie nic się nie dzieje. Od godziny jestem na rybach. Pinka, dendrobena, mam kukuryckę, mam pelecik nawet dzisiaj ochotkowy, ale on miał iść jako nęcenie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Piękny zachód słońca, w międzyczasie jakieś drobne opady śniegu, ognisko płonie, a brań jak nie ma, tak nie było. Aczkolwiek nie mam z koleżką Chrisem kontaktu i nie wiem, czy on nęcił, czy nie, bo zostawiłem mu wiadro, byłem u niego dzisiaj na ogrodzie, wiadra nie ma, więc nie wiem, kiedy nęcił. <laughs> Także nie mogę liczyć na to, że ryba będzie tutaj coś może szukała.
Ale spokój, cisza jest. Tylko ptaszydła słychać. I nikogo nad wodą. Dzisiaj pierwszy przetarłem szlak. Dobija trzecia godzina, jak jestem na łowisku. Było drobne jakieś jedno branie, coś mi zjadło na drugim kiju dendrobenę i nic poza tym kompletnie się nie dzieje. Tak przy kijach przesiedziałem dobre 2 godziny non-stop. Zmarzłem mocno, aż mi ognisko zaczęło gasnąć, więc teraz postanowiłem dograć Wam relację, powiedzieć, jak to wygląda. Jak widzicie, no, jakiś drobny śnieg. Jestem w zakrzaczonym miejscu oczywiście, więc nie odczuwam tego wiatru tutaj dzisiaj, tak? Pomimo tego, że ognisko mnie dogrzewa, siedząc nad wodą czuję ten chłód, także jak widzicie, ognisko mam i sobie jeszcze chwilę podziałam. Cholera, skąd ten kurde śnieg się wziął nagle. <laughs> No, o, także widzicie, jakie poślizgi, trzeba uważać, tak czy inaczej. Zapowiadają bardzo duże mrozy między 15 a 20 stycznia. Ma być po minus 17-18 w nocy, aczkolwiek ta prognoza pogody tak się mieli, że w przeciągu tygodnia, jak ją obserwowałem, no to się tak pozmieniało, miało być minus 10 ostatnio, a jest raptem minus 4, teraz jest delikatnie plus, może 0, chociaż śnieg pada, to może być nawet już przy minusie. Plecionki, kołowrotki mi tak nie pozamarzały dzisiaj, więc nie ma takiej tragedii. Także jeżeli wszystko pozamarza, to tak czy inaczej w te duże mrozy mam specjalny odcinek dla Was, który specjalnie nagrałem latem nad jeziorem, na plaży i w porcie. Co prawda ryb tam nie było, jakieś drobne okoniki tam złapałem w porcie, ale i tak warto zobaczyć, jakbyście chcieli jechać gdzieś na wakacje z rodziną i powędkować, to naprawdę warto, bo polecali mi wędkarze, żeby odwiedzić te miejsca, chociaż ja nic nie złowiłem, nie? Także no, tyle z mojej merytoryki. Lukas Fishing Biblioteka. Wszystko pięknie, tylko zaczyna faktycznie śnieg padać, więc powoli się już pakuję dzisiaj. A ślisko jest, ciemno i trzeba uważać. To nie, ja tędy nie chodziłem, tędy schodziłem.
I wysypię resztę tej zanęty teraz w kulach. Jak się Chrisu do mnie odezwie, to będę wiedział, co się dzieje, kiedy nęcił i tak dalej. No i odczekam parę dni. Mam nadzieję, że te mrozy nie przyjdą. Nagle wbiło się do jeziora 2, 4, 6 Kitajców, Wietnamców z reklamówkami coś zbierają, ale nie wiem co. Czyżby